Okay, here we go. Freestyle Friday number nine. Now, before you jump the gun on anything, this is supposed to be like a house party type song like two thousand four, so sing along with me.
Siemaneczko ziomeczki, z tej strony mister PanFoka, tym razem się nie pomyliłem, a to jest nowa seria, jak wiecie, zapowiedziana jest to Hero Zero Game.
Keep ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my keep telling me to let me oh, oh, just let me
My nie wybieramy sobie takiej postaci, jak tutaj nam wyskoczyła, tylko bierzemy sobie chłopca
telling me to get me home, but my
i głowa. Wybieramy.
oh, just let me oh.
Takie sobie weźmiemy tam dla mnie.
Metronome, and my thoughts keep telling me to get me telling me to let me oh, fuck all that shit.
Tu oczy, takie mrugające brwi, takie akcesoria. O, będzie miał pinga. Nos.
And inhale the vapors, madman.
Daj mi normalny. O, był.
Papers, cut the jukebox on, blow.
Usta.
We gon' sit here until all the holler at the tens and spend a little they can buy their own drinks.
O, taki, nie. Hmm, hmm, hmm.
Shake that
Wybierz mi jak... O, taki może być. Kolor skóry taki i brodę lub... Mm, usuniemy, żeby to było jakoś elegancko. I klikam dalej. Nazwa bohatera to będzie Mary Pan... Pan, dobra.
high, no exception to the rule, do what you
Pan Foka, e-mail
like a metronome, and my thoughts
Wiktor X sześćdziesiąt.
keep telling me
Hasło.
oh, just let me oh. That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep home, but my balls keep telling me to let me
Szybciej. O. Dobra. Co do gry.
just let me go.
Co do gry, gra mi się bardzo, bardzo podoba. Teraz mamy tutaj małego sam, samouczka, który nam wszystko tutaj będzie pokazywał. O, jaka fajna piosenka. I pomijamy. Nam każe, żeby pominąć, to pominiemy. Ja trochę sobie ściszę gry, yy, głos gry.
Freestyle Friday number nine. Thanks to Radical.
Widzicie, dzisiaj już nabijemy, kurde, do stu poziomu.
It's very kind of them.
Dobra.
Anyway,
Może mogliśmy już sobie ulepszyć. Ja trochę ściszę tę piosenkę, bo mnie już wkurza. Lumpex.
around, it's real made me feel like it was like a Sunday when my pepper used to buy me and my sister Slurpees.
Lumpex jest zawsze fajny. Klapki nam każe kupić. Klapunia.
That clock keeps ticking like a metronome.
Rozumiem, że tutaj już mamy zakupioną pierwszą rzecz, pojedynek. Zrobię coś taki film z tego, że będziemy się pojedynkować, ale nie cierpię się pojedynkować.
Like a metronome, and my me home, but my me to let me oh, fuck all that shit, just let me go.
Już wam to zapowiadam. No.
Yeah, Freestyle Friday number nine.
Zaatakuj.
Uh, it is April second. Everybody have a great weekend. Uh, go Phils, go O's next week.
Hmm?
And uh, if you have time, go to reverbnation dot com backslash Be a fan on my Facebook page, facebook dot com slash E W hip hop.
Każdy po dziewięć. Proszę pana. Jeszcze dostałem kasy, dziękuję.
Thank you guys for listening. And uh, what was the other thing I was gonna say?
Ups, lag.
Damn, these outros are stressful, aren't they?
O, dobra. Drugi poziom.
Stressful for you, stressful for me, stressful for everybody.
Pięć oponek? What? Mamy, widzę twoje bohaterskie czyny.
I gotta get out there and my laundry. I'll see you.
Sobie... O! Nie. Nagroda. Tu, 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 tu. Dobra. I co my tutaj jeszcze mamy? O, widzę, już nam nie, nie mamy pana poradniczka, tylko mamy już cały tutaj... Mm, cały, cały tutaj pasek. Dobra, no to możemy już zacząć nasze przygody z tą grą. Zrobimy sobie misję. Misja. Misja czasowa. Ja zawsze patrzę na... Uuu, zawsze patrzę na doświadczenie. Jedna oponka. Opłaca się, opłaca się. Dzisiaj będzie taki bardziej luzacki od trzeci poziom. Myślę, że wiecie co, nabijemy dzisiaj do tego piątego poziomu, a w kolejnym odcinku już będziemy ogarniać sobie naszą drużynę, na pewno kolegów tam zaproszę i będziemy ogarniać naszą drużynę. Teraz ulepszymy sobie trochę nasze, naszą, mm, nasze doświadczenia. Zadania nadzwyczajne. Od, od dwudziestego piątego poziomu widzę tutaj pierwszy dopiero jest. Dobra, to sobie weźmiemy, zaczniemy od ekspienia trochę poziomu, bo dla mnie poziom tak mało ważny jest, ale poziom jest bardzo przydatny, bo yy, ja się nie mogę doczekać. Będziemy teraz pomijać, skoro dostaliśmy tak dużo tych, dużo, dużo tych oponek. Pominiemy. Wow, jak mało nam zostało. Dobrze, no to zaczniemy. Twoje... Zobaczymy w ogóle, za ile jest yy, drużyna. Za pięćset złotych. Za niedługo będziemy mogli już sobie kupić. A zobaczymy jeszcze do lumpeksu, bo... Hmm. Kupić czy nie kupić? Kupić chyba. Jedna oponka, siedemnaście kondycji. Opłaca się bardzo. Już mamy dwadzieścia dziewięć naszej kondycji, a kondycja wpływa, wpływa na ilość trafień, jaką jesteśmy w stanie znieść. Siła na, wpływa na obrażenia, jakie zadajesz na je, za jednym trafieniem. Inteligencja wpływa na to, jak często jest, jak często możesz zadać trafienia krytyczne, więc tego będziemy starać się jak najwięcej to ulepszać, a tutaj mamy intuicja, to wpływa na to, y, jak często jesteśmy w stanie unikać trafień przeciwnika. To mnie mm, będziemy y, próbować ulepszyć y, inteligencję i intuicję, ponieważ to jest najważniejsze. Y, dobrze, no to zobaczymy misję. misję. Ja biorę misje czasowe, bo ja się trochę boję, że przegramy to i nasza oponka pójdzie po prostu na marne. Dobra, wiecie co, zostawimy już sobie te naszych pięć Oponek i mamy czwarty poziom. Super. A wiecie, co ja chcę zrobić z tym czwartym poziomem? Na razie będziemy się ulepszać za pieniądze, a później jak już będziemy załatwiać innych bohaterów, to na pewno już nam będzie szło lepiej. To wiecie co? Ulepszymy sobie, jak mówiłem, naszą intuicję, do, y, żebyśmy mieli trzynaście procent. Oj, zobaczcie, zrobiliśmy już sobie zadanie. Super. I wiecie co teraz y, ulepszymy? Ulepszymy siłę. Z bohaterskim, z bohaterskimi pozdrowieniami. Wow. Gratulujemy. Dobra, nie chce mi się tego czytać. Tak. Usuń tą wiadomość. Dobra. Zrobiłem ten film, żeby wam po prostu pokazać, jak to Hero Zero wygląda. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnych i kolejnych odcinkach z tej gry. Dziękuję. A i w kolejnym odcinku będziemy trochę eksplorować, nabijać poziom i będziemy starać się już zrobić drużynę. I, trochę, i w trzecim już tak pojedynki będą. Więc zapraszam was do subskrybowania mojego kanału i do lajkowania. Dziękuję, trzymajcie się i cześć.